Witajcie kochani na specjalnym odcinku astromagicznych czytań z kart Tarota. Dziś przyglądam się energii miłości, jaka będzie Cię otaczać do końca 2024 roku. Przygotowałam dla Was trzy karty wyroczni do wyboru przewodniej energii, a następnie uzupełniające karty, które rozwiną Wasze czytania. Wybierzcie kartę, która Was najbardziej przyciągnie. Grupa pierwsza to karta od lewej strony kadru. Grupa numer 1. Karta z wyroczni astrologicznej, którą wybrała osoba z grupy pierwszej, to karta Księżyca. Kolejne karty wyroczni, jakie wyciągnąłem dla Was, by odpowiedzieć na pytanie, jaka energia się do Ciebie zbliża i lub będzie utrzymywać się do końca tego roku, to karty Ścigacz z wyroczni Love Oracle, Kody Nasion z wyroczni Rose Oracle i karta Pełni w Koziorożcu z wyroczni Moonology. Te karty wskazują przede wszystkim na to, że dominująca w tym nadchodzącym czasie najbliższych kilku miesięcy będzie potrzeba zrównoważenia między poszukiwaniem miłości a wewnętrzną pracą nad sobą. Możliwe, że dotąd lub w określonej relacji, w której teraz jesteś lub o której teraz myślisz, miałaś lub miałeś tendencję do pogoni za uczuciami i teraz nadchodzi właśnie czas, aby nauczyć się cierpliwości i pozwolić, aby miłość rozwijała się naturalnie, w swoim tempie. To się wiąże w dużej mierze ze znajomością swoich emocjonalnych potrzeb, na które wskazuje wiodąca karta Księżyca z wyroczni astrologicznej. Mówi ona o dużej emocjonalności, ale także o lękach i obawach. I w połączeniu z kartą ścigacza może wskazywać na lęk przed opuszczeniem, lękowy styl przywiązania, potrzebę zabezpieczania, zapewniania, że ta osoba z Tobą zostanie, że będzie. I walki o to wynikającej z przeżytych doświadczeń, niekoniecznie związanych z prawdziwymi intencjami drugiej osoby, czy jej faktycznym zachowaniem. Te karty wskazują na potrzebę skupienia się na swojej emocjonalności, na potrzebę przyjrzenia się im i przepracowania nad sobą i być może to będzie kluczowy temat miłości dla Ciebie do końca tego roku. Karta Kody Nasion mówi o wewnętrznym potencjale i wewnętrznej mocy i wskazuje na to, że to, czego pragniemy w miłości, jest odbiciem tego, co jest w nas samych, tego programu, który w sobie mamy. Jeśli tam są jakieś niedopracowane deficyty, to tak długo, jak będą pozostawały niezaopiekowane, tak długo będziemy przerabiać jakąś lekcję i mierzyć się być może z tym samym rodzajem niepowodzeń. Ta karta mówi o konieczności zajęcia się tym, czego nam brakuje poprzez wgląd, w siebie, we własne doświadczenia i własne błędy, które być może cyklicznie popełniamy, stawiając się na gorszej pozycji, w relacji, jakby inni mieli coś lepszego od życia, od losu, coś lepszego w sobie. Ale pamiętajcie, nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. Wszyscy mierzymy się z lękami, niepewnością i tylko od nas zależy, czy wyjdziemy z tego lęku i wyjdziemy, uporamy się z tymi niepewnościami.
Nikt nie może nas zapewnić o własnej wartości, jeśli sami sobie tego zapewnienia nie damy. Najbliższe tygodnie więc i te ostatnie miesiące roku będą dla Was kluczowym czasem, w którym być może powinniście dać sobie prawo do skupienia się na sobie i zaopiekowania się sobą. Dzięki temu macie możliwość domknięcia jakichś trudnych spraw sercowych albo przynajmniej przełamania jakiegoś niefortunnego schematu w tym obszarze. Karta pełni w Koziorożcu też daje też taki sygnał, że nic nie przychodzi za darmo i wszystko, co ma jakąś wartość, a nie jest złudne, trzeba włożyć wysiłek i konsekwentną pracę. To jest trudne, wyczerpujące i wymaga codziennego zaangażowania. Karta pełni w Koziorożcu jednak daje jasność, że damy sobie z tym wszystkim radę i daje siłę, żeby podjąć takie kroki, wytrwać w swoich postanowieniach. Z karty Tarota wyciągnęłam dla Was Króla Kijów, dziewiątkę kijów, pazia pucharów, a na spodzie talii jest karta rydwanu. Tarot pokazuje, że w tych nadchodzących tygodniach poczujesz wiatr w żagle i może coś w Tobie samym spowoduje jakiś wzrost pewności siebie i wzrost energii, co też ma szansę przyciągnąć odpowiednią pewną i atrakcyjną osobę. Jest tutaj jednak pewna przestroga. Jeśli spotykacie się z kimś i obserwujecie w sobie tendencję do osaczania w wyniku lęku przed porzuceniem, ta karta mówi o tym, by nie zapędzać się przedwcześnie i dać temu, co się dzieje, prawo do bycia tym, czym jest właśnie na tym etapie. Paź pucharów sugeruje, że to jakieś początki uczuć, jakieś flirty, może pierwsze spotkania, zauroczenia. To może dodać Wam skrzydeł, jednak w tym okresie należy trochę trzymać na wodzy swoje emocje i też zaangażowanie, by nie popaść znów w jakiś niezdrowy schemat. Karta dziewiątki kijów mówi o przejściach, o trudnych sytuacjach, z którymi być może mierzyłeś się lub mierzyłaś w przeszłości i też być może, które powodują sceptyczne podejście do nowych relacji albo z obawy, że znowu może się nie udać. Szczególnie jeśli to, co nie udawało się w przeszłości, miało związek z dużym ładunkiem emocjonalności i namiętności, pasji, która mogła być też zgubna, uzależniająca i możliwe, że toksyczna. Jeśli poczujesz, że nowa znajomość budzi w tobie takie odczucia i poczujesz chęć do rzucenia się w romans, karty przestrzegają, żeby mieć na uwadze poprzednie doświadczenia i w tym konkretnym okresie, o który pytasz, nie śpieszyć się, zwolnić, nie dostosować całego swojego życia do nowego romansu czy relacji, ani też nie obarczać jej zbyt wygórowanymi oczekiwaniami na ten właśnie moment. Może się zdarzyć, że kompletnie nie będziecie myśleli o konsekwencjach, co jest bardzo prawdopodobne. Dlatego trzymajcie na wodzy tę pasję i namiętność i postarajcie się zbalansować tę energię, dbając o siebie i czas spędzany ze sobą. Nie rezygnować ze spotkań ze znajomymi, nie być dostępnym czy dostępną na każdy sygnał, na zaproszenie czy nawet zwykłego SMS-a. Oczywiście, jeśli chcecie pożyć i nie chcecie hamować czegoś, co wydaje się być piękne i porywające i sztucznie tego tępić, to nie ma w tym nic złego, pod warunkiem, że jesteście przygotowani na to, że to może nie potrwać długo. Karty wskazują, że dla tych z Was, którzy mają tendencję do zbyt szybkiego zaangażowania się, to może nie być takie proste, by zachować odpowiedni dystans. Wskazują, że ten najbliższy czas powinniście po prostu dać sobie przestrzeń, by się odpowiednio chronić.
Nie chodzi o to, że z tego nic nie będzie. Chodzi o to, żeby nie zakładać, że musi być, bo takie przedwczesne założenia ustawiają Was w określonej pozycji, generują określone zachowania, które same mogą być źle, toksycznie wpływać na relacje i koło od nowa się toczy. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dziś grupą numer 1. Dziękuję za komentarze, subskrypcje i polubienia i zapraszam Was na kolejne astromagiczne czytania kart Tarota. Grupa numer 2. Waszą kartą przewodnią jest karta znaku Panny z wyroczni astrologicznej. Kolejne karty z wyroczni to karta z zegar z wyroczni Love Oracle, karta mistycznej róży z wyroczni Rose Oracle i karta przybierającego księżyca z wyroczni Moonology. Wasze karty wyroczni wskazują na to, że nadchodzące tygodnie i ostatnie miesiące tego roku to będzie czas, w którym dużą rolę odgrywać będzie aspekt dawania i brania w związku w kontekście wymagań i poświęceń. Waszą kartą przewodnią jest karta znaku Panny, która oprócz tego, że ceni bardzo praktyczne podejście w życiu i w relacjach, to jest też energią opozycyjną względem znaku ryb, które znane są ze zdolności do współodczuwania, empatii i nierzadko zbytniego poświęcania się i oddawania siebie drugiej osobie. Więc albo ty, osoba z grupy drugiej, jesteś w energii, w której masz tendencję do zbytniego poświęcania się i karty wyroczni zwracają uwagę, że czas w nadchodzących tygodniach skupić się nad tym, co tak naprawdę otrzymujesz w zamian i może nauczyć się bardziej praktycznego podejścia w relacji lub odwrotnie, masz tendencję do wymagania, zapominając o tym, że samemu też trzeba się trochę poświęcić. Karta mistycznej róży mocno podkreśla aspekt współodczuwania właśnie i zaznacza, że ten aspekt będzie grał kluczową rolę w rozwoju spraw sercowych w ostatnich miesiącach tego roku. Może to być też informacja o konieczności kierowania się wyrozumiałością wobec innych lub względem samego siebie. Jest tutaj też przekaz o presji czasu, na którą wskazuje karta zegara, jak również przybierającego księżyca. Możliwe, że czujecie potrzebę podjęcia jakiejś decyzji. Może to mieć związek z różnymi indywidualnymi sprawami. Bardzo możliwe, że ze sprawami pragmatycznymi, życiowymi, finansowymi, które gdzieś na jakimś polu mierzą się z tymi właśnie sercowymi, z jakimiś wyborami, decyzjami na tym polu. To być może takie wezwanie do powstrzymania się narzucania sobie lub komuś w tym nadchodzącym czasie jakichś działań wywierających presję, poczucie powinności, poczucie, że coś trzeba, coś należy i wypada, jeśli druga osoba tego nie chce lub nie jest na to jeszcze gotowa. Do końca roku czeka Cię więc okres, w którym cierpliwość i wyrozumiałość będą kluczowe dla rozwoju Twojej relacji. Możesz napotkać opór lub sama poczuć potrzebę stawienia oporu wobec właśnie oczekiwań. Kluczowe będzie zintegrowanie sprzecznych czasem dążeń, potrzeba zastanowienia się, co z tego, co chcemy, na czym nam zależy naprawdę, jest istotne i gdzie możemy pójść na kompromis i zdobyć się na współpracę. Wyjść komuś naprzeciw.
Karty tarota, jakie wyciągnęłam dla tej grupy, to Odwrócony Świat, Król Pucharów, Rydwan. Na spodzie talii jest piątka mieczy. Tarot pokazuje, że coś w podejściu kogoś w tej relacji lub w Twoim podejściu do związku czy spraw sercowych jest bardzo dla Ciebie ograniczające. Jakby mimo chęci rozwijania czegoś, silnej potrzeby parcia do przodu, nie można było dojść z kimś do porozumienia. I znów jest tutaj informacja o konieczności uznania zarówno praktycznych, jak i emocjonalnych czynników. Tutaj informacja wydaje się klarować w kierunku braku odpowiedniej dojrzałości i wyrozumiałości emocjonalnej. I zdaje się, że to tutaj właśnie tkwi problem, albo przynajmniej tutaj jest kluczowy aspekt do pracy, aspekt energii, jaka będzie w Was w sprawach sercowych właśnie otaczać do końca tego roku. Sprawy zasad, sprawy formalne, sprawy zadaniowe w relacjach są ważne szczególnie w stałych związkach, szczególnie jeśli dzielicie rachunki. Jeśli tego jeszcze w Twojej relacji nie ma, to karty wskazują na to, by jednak skupić się na budowaniu relacji w innych obszarach, które są równie ważne. Jeżeli jesteście w takiej relacji, w której jednak to odgrywa już jakąś rolę, tarot pokazuje, że w tym najbliższym czasie należałoby poświęcić trochę uwagi, by budować ciepło i bliskość i wsparcie emocjonalne. Jest tutaj na otwarciu rozkładu odwrócona karta Świat, która nadaje kontekst tej całej historii i jest dość mocno kartą mówiącą o potrzebie zamknięcia jakiegoś ważnego, dużego cyklu w Twoim życiu, osobo z grupy numer 2. To może być potrzeba zajścia w ciążę w określonym czasie, potrzeba wyprowadzenia się z domu rodziców albo po prostu wprowadzenia się do partnera, może wspólnego kupienia mieszkania, bo jest jakaś szczególna okazja. Tutaj sprawy oczywiście są indywidualne dla każdego z Was. To, co tarot zdaje się tu przekazywać, to to, że jakkolwiek możesz czuć presję czasu związaną z jakąś właśnie wizją lub jakimś dążeniem życiowym, że czujesz się ograniczony lub ograniczana brakiem pewnych decyzji, zdecydowanych ruchów, które pozwolą ułożyć na przyszły rok jakiś plan, musisz to wziąć pod uwagę, potrzeby i okoliczności, w jakich znajduje się Twoja osoba. Czas może nie być idealny do podejmowania jakichś życiowych decyzji czy kroków i tutaj należy uzbroić się w cierpliwość i pozwolić na rozwijanie się sytuacji właśnie we własnym tempie. A zatem jeśli oczekujesz, że jakieś decyzje zapadną przed końcem roku, może to się nie wydarzyć. Może się okazać, że po drugiej stronie jest jakieś sprzeczne dążenie, że pojawi się jakiś konflikt interesów i być może jedynie pytanie, jakie trzeba sobie w tym czasie zadać i na nie odpowiedzieć, to to, jak bardzo to jest ważne i czy ważniejsze od uczuć i jakie one właściwie są. To wszystko, co przygotowałam na dziś grupą numer 2. Dziękuję za polubienia, subskrypcje i komentarze i zapraszam Was na kolejne astromagiczne czytanie kart tarota. Grupa numer 3. Waszą kartą przewodnią jest karta Chirona z wyroczni astrologicznej. Kolejne karty wyroczni, jakie dla Was wyciągnęłam, to Kostucha z wyroczni Love Oracle, karta po deszczu z wyroczni Rose Oracle i karta pełni w znaku raka z wyroczni Moonology.
Kochani, te karty dość jasno sugerują, że większość z osób, które wybrały tę kartę, jest w fazie wychodzenia z jakiejś relacji lub po rozstaniu. To może nie być najłatwiejszy dla Was czas i to czytanie też być może dla niektórych z Was dość trudne w odbiorze. Mam takie przeczucie, że to jest bardzo świeża lub trwająca teraz sytuacja i nierzadko chwytamy się wszystkiego, co może załagodzić ból, zranienie, rozczarowanie związane z rozstaniem, z utratą czegoś, w czym pokładało się nadzieję, w co inwestowało się emocjonalnie. Czas do końca roku to dla Was na pewno czas uleczenia ran i wychodzenia z trudnej energii, z uwikłań, z bólu i ze zranienia. Wszystkie karty wyroczni mówią w zasadzie o tym, że za chwilę się rozjaśni niebo nad Waszym emocjonalnym krajobrazem. Ale teraz jest czas na skupienie się na sobie, na tym, żeby czuć się ze sobą dobrze, żeby mieć jasność co do tego, jakie mamy w ogóle w życiu cele i też jakie mamy cele w relacjach, jaka powinna być ta relacja i do czego ma dążyć i czego ta, która odchodzi od Was, nie mogła Wam dać lub czego Wy nie mogliście w niej zrealizować. Dla tych z Was, którzy myślą, że sytuacja może jeszcze jest do uratowania, że coś się może jeszcze wydarzyć, coś się odwróci, te karty jasno wskazują, że na pewno nie przed końcem roku. Informacja, jaka płynie z kart wyroczni, też zdaje się kierować Waszą uwagę na siebie, a nie na to, by dawać tej relacji, tej osobie na ten moment więcej energii, więcej swojego czasu i więcej zaangażowania. W karcie po deszczu i w karcie kostuchy czytamy też jasno, to koniec. Ten etap tej relacji w takiej postaci, w jakiej ona miała miejsce, dobiegł końca i nie należy tego próbować ratować, a trzeba wyciągnąć wnioski, by móc iść dalej właściwą dla siebie drogą. Trzeba zaakceptować, że wszystko jest po coś, że wszystko nas czegoś uczy, a to, co nie wypaliło, ma nas uczyć tego, co potrzebne, abyśmy się czuli spełnieni. Jakkolwiek źle się możesz teraz czuć, ważne, żebyś wiedział bądź wiedziała, że ten czas minie. Nie będziesz się tak czuć już zawsze. Nie będzie tak, że nic już podobnego do kogokolwiek nie poczujesz, że to ta jedyna relacja w Twoim życiu. To jest bzdura. Wszystko jest kwestią naszej otwartości. Nie ma takich przeznaczonych z góry zapisanych pewnych jednych osób w życiu. To byłoby jednak mało prawdopodobne, że ludzie będą się z kimkolwiek wiązać. Spotykamy na swojej drodze osoby, które trafiają do naszego życia na podstawie tego, w jakiej energii i z jakim doświadczeniem znajdują się na tej naszej drodze w danym momencie i my sami z nimi wchodzimy w interakcję z tego samego powodu. Karty wyroczni mówią, daj sobie prawo do tego, by to przeżyć. Nie próbuj niczym zaleczać, ani tego ratować, ani zagłuszać. Zatrzymaj się i pozwól sobie na to, by z początkiem nowego roku wejść w nową energię, a do końca tego zamknąć to, co musisz pozostawić za sobą. Karty tarota, jakie dla Was wyciągnęłam, to odwrócona siódemka miecza, odwrócona cesarzowa, odwrócona szóstka miecza, na spodzie talii jest odwrócony as monet. Moi drodzy, Karty Tarota jasno potwierdzają, że spora część z Was ma problem z puszczeniem czegoś, co się zakończyło. Czujecie, że nie możecie ruszyć do przodu, ale też od razu Wam powiem, że to głównie dlatego, że chcecie jakiegoś szybkiego uśmierzacza bólu poprzez albo powrócenie i wskrzeszenie relacji, która widać, że nie była czysta. Były tu jakieś tajemnice, kłamstwa, może okłamywaliście samych siebie, może zostaliście zdradzeni, może zostaliście oszukani. Jesteście jeszcze w energii odwróconej cesarzowej w kontekście tego, co się wydarzyło, a to oznacza, że łatwiejsze jest dla Was szukanie punktu zaczepienia, by nie stracić tego, co było, bo też nie czujecie własnej wartości. Nie tędy droga. Nie ma tu odpowiednich, być może nie było właśnie fundamentów, żeby coś budować. Przede wszystkim coś dobrego dla Was, osób, które wybrały to czytanie. Nie jest to również czas na uleczanie się poprzez wskakiwanie w nowe relacje. Karty odradzają randki, odradzają myślenie o relacjach w ogóle, zaczynanie czegokolwiek w najbliższym czasie. Potrzebne Wam oczyszczenie się z tej, która była i z tej energii od tej osoby, ale przede wszystkim z energii, w której sami jesteście, nie tylko z tego smutku i żalu za stratą, ale z energii pogrzebanych nadziei. Żeby mieć jasność, co dalej, czego oczekiwać w życiu uczuciowym, konieczne jest wejście w energię cesarzowej, która zna swoją wartość, a u źródła własnej wartości jest świadomość naszych potrzeb i tego, co ze sobą w sprawach, nad którymi panujemy, nas dotyczących robimy wszystko, co możemy w danym czasie, mając te zasoby, jakie mamy, żeby te potrzeby samemu sobie spełniać i samemu siebie realizować. To nie znaczy, że mamy zostać sami. To znaczy, że mamy o siebie zadbać w pierwszej kolejności i tą energią przyciągać właściwe osoby, które będą nas traktowały tak, jak na to zasługujemy. Najlepiej. To wszystko, co na dziś przygotowałam dla Was grupą numer 3. Dziękuję za polubienie, subskrypcję i komentarze i zapraszam Was na kolejne czytania karty Tarota.